Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnej sondzie ulicznej. Tym razem pytaliśmy radomszczan i osoby odwiedzające Radomsko, co sądzą na temat religii w szkołach. Czy taki przedmiot powinien być obowiązkowy, czy nie?
Szkole powinna być.
Obowiązkowa dla wszystkich.
Obowiązkowa dla wszystkich.
A dlaczego takie zdanie?
Bo my wychodzimy się z chrześcijaństwa, Polacy. Tak było i tak jest, tak powinno być.
Państwo jest katolickie. Może powinna być obowiązkowa, ale niekoniecznie w szkole. No, tyle mam do powiedzenia.
Czyli przy kościele bardziej, gdzieś w jakiejś salce?
Przy kościele tak jak kiedyś były takie sale katechetyczne i tam odbywała się religia. I przygotowywane były dzieci też do komunii. Do tego. No, taka jest moje zdanie.
Myślę, że nie obowiązkowa.
A dlaczego tak?
Bo powiem tak, no teraz mamy takie czasy, że nie wszyscy są <laughs> jednak wierzący i uważam, że jeśli ktoś ma ochotę chodzić na lekcje religii, no to będzie chodził, a jeśli nie, no to też bez sensu przymuszać dzieci do chodzenia na siłę. Takie mam zdanie.
Czy to powinna być taka religia w szkołach, czy gdzieś przy kościele, w jakiejś salce, jak pani uważa?
Szczerze mówiąc, bardziej przy kościele uważam. Tak jak to było kiedyś, za dawnych, dawnych czasów, taka katecheza przykościelna bardziej.
W tej chwili sytuacja się zmieniła, jak było dawniej, bo dawniej były salki katechetyczne, a obecnie no to już w szkołach jest religia.
I tak powinno być według pana.
Według mnie tak powinno być.
Raczej nie. Religia powinna być w kościele, no, a nie w szkole.
Obowiązkowa. Ja jak chodziłem dawno temu, to nie było obowiązkowa. Kto chciał, to chodził. I w szkole z początku było, później zlikwidowali, każdy ksiądz musiał robić u siebie. Kto chciał, to chodził.